Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku. Jesteśmy na budowie domu siedemdziesiąt metrów, projekt Adaś z naszej strony internetowej dom dwadzieścia pięć tysięcy kropka p l. Jesteśmy w Miechowie i przyjechaliśmy ostatni raz dokręcić blachę. I oddajemy kolejny dom inwestorowi i zamykamy sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci, jak chodzi o budowy domów. I zaczynamy zimować. Mam nadzieję, że uda nam się wszystko za widna zrobić, bo chciałem wam pokazać finalnie, jak to będzie wyglądało. Jeżeli się nie uda, to podjadę z żoną, bo tutaj mamy jakieś sto pięćdziesiąt kilometrów, po to, żeby wam tylko nagrać, jak ten dom już wygląda tak no, na finiszu, czyli gotowy, posprzątany, posprzątane na placu budowy, no tak, żeby wszystko już było fajnie pokazane, ponieważ projekt domu Adaś jest naszym flagowcem. Na najbliższy rok mamy zapisy na budowę takich właśnie oto domów. Mam nadzieję, że wam bardzo nie wieje. Wejdę tutaj lekko, o, bo tak to na przeciągu byłem. Dobra, tak wygląda środek, mniej więcej, bo troszeczkę jestem za. O, teraz jest kamera w środku. Więc tak wygląda środek domu Adaś. Prosta parterówka, lekki strop drewniany, blacha do wyboru, bo tak naprawdę my jak budujemy, to zalecamy, proponujemy blachę trapezową T osiemnaście ze względu tego, tej grubości tej blachy, jakości, długiej gwarancji. Natomiast jeżeli ktoś chce inny rodzaj blachy, to też robimy coś takiego. Dobra, przebieramy się i działamy, bo trzeba tą blachę przykręcić i trzeba zamykać ten sezon. Wstępny przymiar zrobiony. My zawsze jak kręcimy blachę, to wnosimy sobie do góry trzy cztery arkusze. Nie nagrywam. Wnosimy sobie trzy cztery arkusze i przymierzamy sobie, czy pasują, żeby nie było później, że nam będzie uciekać w to czy w to, bo milimetr przesunięcia to razy ileś tych arkuszy, ileś metrów, to może wejść różnica. Więc zawsze wnosimy sobie trzy cztery arkusze, przymierzamy na sucho, jak się zgadza, to zostawiamy sobie jeden, usztywniamy go i lecimy za koleją. No chodź. Dobra, i to jest ten jeden, który zostawiamy i dokręcamy go już na maksa.
O, poszedł gwóźdź. A nie, nie ma gwoździa. Jakiś sęk był.
Tak. Możemy zrobić, a nie wiem jakim cudem, jak ja kurwa są będę bił, to nie wiem. Trzeba tam mnie chyba ugotować.
Do polewania to jestem dobry.
O, to dzisiaj będzie nawet dwóch, we dwóch będziemy podjął. Co? No ale to, to, to he. Ale nie mogę, sam to nie chcę.
Tak, już od góry stoi, nie?
No, chyba tak. Znaczy, na ulanego to mógł być na dole przykręcić, bo nawet
No i co, położymy tak.
Jedna strona gotowa. Teraz przechodzimy na drugą stronę i robimy ten sam zabieg, czyli kręcimy blachę. No i wchodzimy na górę, dajemy taśmę kalenicową i dajemy kalenicę. Czy zdążymy dzisiaj? Ciężko powiedzieć, bo jest godzina chyba trzynasta, a o szesnastej jest, jest już ciemno. Więc możliwe, że jutro będziemy musieli dokończyć, tylko że jutro zapowiadają deszcz. Jakiś nieduży, bo nieduży, no ale jutro ma coś popadać, dlatego chcemy zrobić jak najwięcej na dachu, ile się da, że jakby jutro padało, to po prostu będziemy musieli jakoś skoczyć i dokręcić to pozostałe arkusze. Jeszcze musimy wymian zrobić, no i w sumie tyle. Obejdziemy dookoła teren, posprzątamy co nasze, no i uciekamy. I mamy kolejny dom oddany, tak jak wspomniałem wcześniej, ostatni już w tym sezonie. Mieliśmy jeszcze rozpocząć pracę przy jednym, no ale w sumie święta niedługo, też jest taki okres przedświąteczny dosyć ciężki, no bo gdziekolwiek pojechać, coś załatwić jest ciężko. No i z drugiej strony, no tak na łeb na szyję zaczynać to tak średnio, dlatego do trzech króli będziemy mieli wolne. Po trzech królach zaczynamy już sezon, jeżeli tylko zima pozwoli, będziemy już gonić ze zleceniami, żebyśmy się fajnie wyrobili, bo mamy od lutego planowane do chyba listopada przyszłego roku, co miesiąc, bo specjalnie nie brałem w okresie zimowym, bo w tamtym roku zima się ciągnęła prawie do marca. Natomiast jeżeli pogoda pozwoli po Trzech Królach, to będziemy już chcieli te zlecenia otwierać, rozpoczynać sezon po Trzech Królach, tak żebyśmy jak najwięcej tego zdążyli przerobić, bo nie ukrywam, że jest mega duże zainteresowanie właśnie takim projektem Adaś. Na najbliższy rok mamy zapisy tylko i wyłącznie na ten dom i bardzo dużo osób dalej dzwoni i dalej chce się zapisać, a już nie mamy terminów od pół roku na najbliższy rok. Dlatego no pasuje nam troszkę podgonić, jak tylko pogoda pozwoli, żeby jeszcze na przyszły rok postawić Wam takich domów ze trzy, cztery jeszcze. Robimy identyczny zabieg, jak z tamtej strony zaczynaliśmy, czyli dajemy trzy cztery arkusze na początku po jednym wkręcie i patrzymy, czy idzie prosto. Zmierzymy sobie długości między jedną stroną dachu a drugą stroną dachu. Jeżeli wszystko idzie prosto, no to wtedy lecimy już za koleją, czyli pierwszą usztywniamy blachę tak jak była i kolejne odciągamy i przykładamy jeszcze raz. Bo tak jak wspomniałem niejednokrotnie, jeden milimetr różnicy na ponad trzynastu metrach dachu, to albo inaczej, jeden milimetr na jednym arkuszu i suma summarum wam się uzbiera pod koniec dachu różnica na poziomie jeden półtorej centymetra. Tak się tylko mówi, ale no tak w rzeczywistości potrafi się wydarzyć. Dobra, kręcimy.
Tym to nic pewnego, to nagrałem, to
A, no to co, to tutaj zielko prawy to jest takie, że to się szczęki prawie.
Na razie dwa teraz.
Tak, ten i ten.
Moje?
No. Nie, no, nie,
Dobrze włamać, to
o ma. Ojej.
ale mu ciężko.
Ojej, o mać. Eee, zaraz, to tutaj, no.
Teraz to, czego najbardziej nie lubię, czyli gąsiora. Ten jeszcze jest w miarę spoko. Najgorszy jest na blachodachówce. Bo jak jest kąt niedobrany, to ciężko go założyć. Jeszcze zależy, jak wyjdzie blacha cięta. To też jest problem z zakładaniem, a na trapedzik to wszystko pasuje. Ale i tak nie lubię gąsiora montować. Pachwina mnie boli, jak za długo siedzę, dlatego robimy to etapami. Parę arkuszy blachy i gąsior, żeby nie przechodzić przez całość. Więc teraz montuję dwa arkusze, znaczy dwa gąsiory. Z nosa mi się leje standardowo. A jeszcze wam coś powiem w zaufaniu, że ja w ogóle od wczoraj to jelitówkę mam i się śmieję się do chłopaków, że może polecieć górą albo dołem, ale specjalnie na tą budowę od wczoraj nie jadłem, żebym czasem nie miał problemów z żołądkiem. Więc już kończymy i w końcu zjem coś. No ale takie poświęcenia też muszą być. Lepsze to niż przesiedzieć cały dzień na kiblu. Dobra, jest, nie ma, jest. Co drugi łapę. Niektórzy łapią co fala. Ja natomiast łapę co dwie fale.
Tyle zostało. Jeszcze jeden pasek i kawałek. Zamontować dwa gąsiory i mamy gotowy dach. Więc niestety nie udało się dzisiaj. Wiadomo, że moglibyśmy rzucić jakieś lampy, mogliśmy rzucić jakieś czapki z lampkami, no ale i tak mamy nocleg zapłacony, a musimy jeszcze wymian zrobić, więc i tak by nas nie zbawiło, czy byśmy dzisiaj to skończyli, czy nie. Oby tylko pogoda się utrzymała. Jak się utrzyma pogoda, to będzie super, jak nie, no to będziemy się martwić jutro, więc widzimy się jutro. Następny dzień. No i niestety deszcz pada. Spodziewaliśmy się tego. No ale gdzieś jakieś chwilowe przerwy mają być, to wskoczymy na górę i przykręcimy te półtora arkusza. Póki co bierzemy się za środek, zrobimy sobie wymian. No i zobaczymy. Akurat w ciągu godziny ma się okazać, czy teraz będzie trochę słabiej padać, czy, czy później. Opa. Milwaukee wymiękło, a tak wszystkiego dały, że Milwaukee dzik. To damy. Stary Parkside będzie lepszy. To nie pójdzie dalej. Zobaczy, że starym Parkside'em pójdzie. Uuu. Milwaukee. Teraz Parkside. Zobaczymy, czy sobie poradzi. Stary, poczciwy Parkside z Lidla. A bateria kiedy była ładowana? Nie no, teoretycznie jest coś. Rękę urwie, ale się nie zatrzyma. To ty też?
Paweł, ja już wchodzę. Idź yy, klej taśmę i ten. I gąsiora ci zaraz. Ja już wchodzę, to będę kręcił.
Dobra. Blacha przykręcona. I chciałem wam pokazać, ile zostało odpadu z całego dachu, jak chodzi o blachę. Tylko ten kawałek. Ponieważ projekt domu Adaś jest bardzo dobrze przemyślany, jak chodzi o blachę, o materiał, o wieźbę, o całokształt. I w tym przypadku pozostają takie właśnie odpady, więc wydaje mi się, że taki odpad to nie jest żaden odpad. Czasami byliśmy na budowie, że projekt był nieprzemyślany i z jednej strony musieliśmy na przykład taki pasek wstawić, a resztę było odpadu. Natomiast w naszym przypadku jest to odpad z dwóch stron, ponieważ jak jest cały arkusz, to my go tniemy na pół i on idzie na jedną i na drugą stronę. A ten odpad, no to jest właśnie ten środka. Więc wszystko wykorzystane w stu procentach. Dobra, zwijam rusztowanie, sprzątamy i zaraz wam pokażę, jak wyszedł dach za widna. A jeszcze wam mogę się pochwalić, że wchodząc na dach korzystałem ze swoich butów prywatnych, nie tych, bo one są w błocie. I powiem wam, że no teraz to turzem po prostu złapał to błoto, ale powiem wam, że mega konkretne buty, jak chodzi o blachę. Na tym mokrym dachu stałem się, nie ślizgałem w ogóle. Więc muszę takie same sobie kupić, tylko na dachy, żeby były na busie, żeby nie były korzystane w inny sposób. Zapomnieliśmy zmiotki, ale jak ostatnio tutaj byliśmy, to śnieg padał, to mam łopatę do śniegu. To trochę postaram się to zebrać w jedno miejsce. Chociaż to są trociny. Może rozwiać. No ale chociaż będzie w jednym miejscu.
Gotowy dom Adaś. siedemdziesiąt metrów. Mogę was na szybko oprowadzić, bo naprawdę stojąc na tym wietrze to już nie czuję rąk, nie mówiąc o tym, jak tutaj po uszach wieje, mimo tego, że mam czapkę i mam nadzieję, że wy coś będziecie słyszeć. W każdym razie szybko wam opowiem. Jeżeli nie uda mi się tego fajnie pokazać, ponieważ chciałem wam powiedzieć, jakie są najbliższe nasze plany na rok przyszły, ale nie wiem, czy w tym odcinku wam o tym powiem, czy przyjadę tutaj specjalnie z żoną, żeby wam pokazać ten dom i opowiedzieć o tym. W każdym bądź razie zakończmy ten odcinek, a co będzie dalej, to zobaczymy. Muszę przede wszystkim dostać się do domu, przebrać się, bo zobaczcie, jakie mam buty. Tak, stoję w polu, bo inaczej się tutaj bardzo nie da dojść z tej strony, a chciałem wam pokazać, dlatego chcę już się przebrać, chcę odpocząć z tej budowy, bo naprawdę dało nam popalić w tym deszczu, łacenie w śniegu, w mrozie przy minus trzynastu, ale mamy dom, oddajemy na święta, ponieważ dzisiaj jest dwudziestego grudnia, jeszcze się upewnię. Tak, dzisiaj jest dwudziestego grudnia, czyli na święta udało nam się oddać dwa domy. Jeden pięćdziesiąt bodajże dwa metry, czyli pięć na siedem z gankiem, no i projekt domu Adaś, dwa domy. Więc wydaje mi się, że prezent fajny dla inwestora, bo myśleliśmy, że w tym roku nam się nie uda tego zrobić. Dobra, tak wygląda z zewnątrz. Jest to tył budynku. Nie wiem, czy na kamerze widać, czy nie widać, bo takie ciemniejsze tutaj są paski. To jest łączenie blachy, aczkolwiek ona nie wiem dlaczego ma takie kolory, jak jest wszystko w pierwszym gatunku, chyba przez to słońce, jakie dzisiaj jest, albo go nie ma. W każdym bądź razie blacha jest to antracyt, gatunek pierwszy, T osiemnaście model. Wszystko porobione tak, jak robimy w każdym jednym domu, czyli wszystkie obróbki, orynnowania, wszystko jest to samo, czyli kopiuj wklej. Różnica jest tylko lokalizacji, bo jest to inna lokalizacja, gdzie ostatnio robiliśmy. Oczywiście jest też możliwość krycia blachodachówką, bo też mieliśmy takie warianty. Więc jeżeli ktoś chce, to jak najbardziej można dopasować materiał pod jego oczekiwania. Czekajcie, przejdę, bo tak idę bokiem. O. Dobra, jesteśmy z przodu. Więc tak wygląda front budynku. Tak jak wspomniałem, jest to dom parterowy i mam nadzieję, że coś słyszycie. I to, co jest fajne w tym domu, że jest prosty w budowie, szybki w budowie, tani w budowie dla wszystkich. Czyli wy, jeżeli nam zlecacie budowę takiego domu, to nie dość, że jest to praktycznie najtańszy dom w naszej ofercie, to jest największy. Więc dużo osób nawet nie zdaje sobie z tego sprawy, że trzydziestka piątka wychodzi drożej niż ten projekt domu Adaś, jak chodzi o robociznę i o materiał. Idziemy do środka.
Trochę tutaj pozamiatałem. No ale tak jak mówię, tu się nosi na każdym kroku, więc sobie trochę odpuściłem już takie tutaj te błotowe rzeczy, bo zaraz i tak to będzie tam gdzieś. Dobra, stajmy sobie, stajmy sobie tutaj. Z tego co pamiętam z projektu, to tu jest kuchnia przewidziana. Tu jest przewidziany salon połączony właśnie z tą kuchnią. Tu jest pomieszczenie gospodarcze, dlatego jest tutaj podpięcie do domu. Wiatrołap, oczywiście korytarzyk, łazienka tutaj, gdzie jest podpięcie pod kanalizację, czyli pod odpływ i okienko i dwa pokoje. Oczywiście jest możliwość zrobienia trzech pokoi, likwidując... Aha, zapomniałem, tu jest jeszcze jedna łazienka. Tak, czyli tu było pomieszczenie gospodarcze, wiatrołap, łazienka, pokój, pokój, łazienka i, po, i salon połączony z kuchnią, tak, bo mamy tutaj dwie odmiany tych środków, poza tym każdy i tak pod siebie ustawia ten środek, więc każdy ma inaczej. Ale tak powinno być w pierwotnej wersji na projekcie, że są dwie łazienki, ale inwestor z jednej zrezygnował, stwierdził, że nie potrzebuje dwóch łazienek, powiększając sobie pokój. Wymian na górę, czyli żeby sobie wrzucić coś, zanieść, wiadomo, nie jest to jakiś tam strych użytkowy, strych nieużytkowy, strych z możliwością użytkowania, to nie jest ten rodzaj domu. No ale w każdym bądź razie jest możliwość coś tam wnieść, małego, lekkiego, niedużego, no bo tutaj trzeba zrobić takie wejście po drabince, więc nie da się wnieść gabarytów, no ale zawsze jakąś drobnicę można sobie wnieść, na przykład jakąś świąteczną ozdobę albo jakieś rzeczy, które są nam niepotrzebne. Więc tutaj po to jest ten wymian zrobiony, on oczywiście będzie zabudowany, inwestor sobie go zabuduje. My oddajemy dom w takim stanie bądź z działówkami. W tym przypadku mamy zlecenie tylko na sam dom, czyli bryłę budynku, bryłę budynku, podstawę, fundamenty, ławy fundamentowe, ściany fundamentowe, izolację, wieźby, szczyty, dachy, czyli to, co tutaj widzicie. No bo niektórzy mówią, że ściany, dach. No a to jeszcze jest długa droga, zanim dojdzie do ścian i dachu, no bo podstawa to jest praca ziemna, a prace ziemne w tym domu i w ogóle w tych domach są najdroższe. Dla porównania tutaj za beton zapłaciłem, za sam beton na ławy fundamentowe zapłaciłem około dziesięć tysięcy złotych. Do tego trzeba było przyjechać, wziąć koparkę, wziąć stal z Siemiona, bednarki, nie bednarki, przejście. W razie jakby się okazało, że trzeba dolać betonu, no bo też może być różnie, no to może być jeszcze więcej, więc po prostu te ceny automatycznie idą w górę. Więc prace ziemne są najdroższe, do stanu zero jest najdroższa praca, najdroższy etap w budowie domu, później idzie trochę mniej tych pieniędzy, a później dochodzimy do dachu, no i jest taki boom. Tak jak tutaj zapłaciłem za dach coś około dziesięć tysięcy. Więc to jest oczywiście cena samych materiałów bez robocizny, a do tego jeszcze siła robocza dochodzi i pozostałe elementy, które, które generują koszty. Dobra, ja się z wami żegnam. Co do tego, czy przyjadę z żoną i czy nagram dla was taki odcinek z tego, co planujemy w przyszłym roku, bo to, co planujemy w przyszłym roku, jest bardzo związane z projektem domu Adaś, czyli tak jak wam powiedziałem w tamtym roku, Tak, w tamtym roku wam powiedziałem, że budujemy podwójnego Adasia i zaczęliśmy budować sto sześćdziesiąt w stylu nowoczesna stodoła, czyli na bazie Adasia. To teraz mamy pomysł na Adasia, ale troszeczkę w innym celu. Ale o tym to wam powiem albo u mnie na podwórku, przedstawiając wam zdjęcia tego domu, żebym nie jechał specjalnie te sto pięćdziesiąt kilometrów, albo przyjadę z żoną tutaj, żeby jej pokazać, żeby ona też zobaczyła ten dom na żywo i powiemy wam, jakie są nasze plany na najbliższy rok. Pomijając fakt oczywiście zleceń, bo na projekt domu Adaś mamy zapisy na rok do przodu, ale to, co planujemy wykonać, to po prostu będzie taka odskocznia od zleceń, czyli będzie luka, no to my wtedy będziemy robić to, co mamy zamierzane, zamierzone, a jeżeli będą terminy napięte, no to będziemy wtedy gonić z terminami. Dobra, uciekam się przebrać i jedziemy do siebie, bo dwudziestego grudnia, trzeba coś ogarnąć koło domu, w domu, no bo święta za pasem. Więc dzięki, że jesteście. Na razie, cześć.